Witam wszystkich serdecznie, z tej strony toXzjEee i zapraszam do kolejnego materiału z gry Battlefield 3, dokładnie z single playera. No jesteśmy, chodźcie. No i będziemy sobie przechodzić tutaj dalej kampanię. No, otwierać. Boże. Ile ich tu jest? Co to za masakra ma być? Nic nie widzę. Właśnie łatwiej bym powiedział, że po prostu nic nie widać. No ale dobrze zmieniłem tą brońkę, jest o wiele fajniejsza do tego, co mam robić teraz. No. Kurde, już odlatuję. Szybko! Złapałem się, złapałem! Trzymam się! Trzymam się! Nie daj się wyrzucić. Dawaj go! Złaśki go. Tylko teraz trzeba jeszcze złapać helikopter, żeby się nie zabić. O, dobrze, do wody! Co za fart. Wow. Chyba żyjemy. Jest, jesteśmy. Co za fart.
A,
I dawaj go.
słuchaj, to klucz do skrzynki depozytowej w Genewie. Jest twoja, z całą zawartością. A! Ja ich nie mam!
Ja tam.
Rozumiesz? Nie chodzi ci o mnie. Nie o... Chodzi o Salomona! Słuchaj, mam informację o Salomonie. Wiem, co planuje. Wiem, dokąd zmierzają walizki. Dogadajmy się. Moja wolność w zamian za informację. Puść mnie, a wszystko powiem. Powiem, dokąd wybiera się Salomon. Wiem, co planuje i gdzie chce to zrobić.
A! Mocniej trzeba było.
I tam pojechaliście. Ty i pozostali. Ty, Cole, Montes. Gdybym był na twoim miejscu, zacząłbym myśleć o swoich kumplach. Zastanawiałbym się, co mogłem zrobić inaczej i pewnie wolałbym, żeby to przytrafiło się mnie, a nie im. Docieracie do willi Kafarowa. Przed głównymi siłami Rosjan. Przed wszystkimi.
Nie przed wszystkimi.
Dima też tam był, zgadza się? I podjąłeś decyzję. W ułamku sekundy podjąłeś decyzję odnośnie swego życia i lojalności. Odnośnie tego, jak wiele gotów jesteś zrobić dla kraju.
Gówno wiecie o decyzjach, które musiałem podejmować.
W takim razie oświeć nas. Przekonaj mnie.
Rozdzieliliśmy się, żeby przeszukać willę. Byłem sam.
To teraz będzie ciekawie. <clears throat> Byłem sam, tak? No dobra. Już się boję wiedzieć, co tutaj będzie. Oprócz tego, że totalna masakra. O.
Nie rób nic głupiego. Słuchaj uważnie.
O.
Ten zasraniec ukradł Rosjanom 3 bomby atomowe i sprzedał je człowiekowi znanemu jako Salomon, który prawdopodobnie współpracuje z PLR. Ten Salomon ma co najmniej 2 cele: Nowy Jork i Paryż. Bomby przewozi transportem publicznym. Wkrótce może zdetonować pierwszy ładunek w Nowym Jorku na Times Square. Musimy go powstrzymać. Możemy zapobiec wojnie pomiędzy naszymi narodami. Tylko my. Bez polityków. Bez brudnych pieniędzy. Tylko dwóch żołnierzy, którzy mówią sobie prawdę. Pomóż mi. Musisz mi w tym pomóc. Pamiętaj, co powiedziałem. Jeśli go nie zabijesz, zginą miliony.
Kładź się na ziemię! Powiedziałem, kładź się na ziemię!
Wow. To do... Aha! Jestem totalnie... No dobra. Okej. <laughs> Dobra. Już wszystko rozumiem. Muszę go zabić. Jestem w totalnym szoku. Myślałem, że to mój znajomy. A to nic z tego. Gdzie on w ogóle tu jest? No jest tam.
Nie rób nic głupiego. Słuchaj uważnie. Ten zasraniec ukradł Rosjanom 3 bomby atomowe i sprzedał je człowiekowi znanemu jako Salomon, który prawdopodobnie współpracuje z PLR. Ten Salomon ma co najmniej 2 cele: Nowy Jork i Paryż. Bomby przewozi transportem publicznym. Wkrótce może zdetonować pierwszy ładunek w Nowym Jorku na Times Square.
No nie byłoby to za fajne.
Musimy go powstrzymać. Możemy zapobiec wojnie pomiędzy naszymi narodami. Tylko my. Bez polityków. Bez brudnych pieniędzy. Tylko dwóch żołnierzy, którzy mówią sobie prawdę. Pomóż mi. Musisz mi w tym pomóc. Pamiętaj, co powiedziałem. Jeśli go nie zabijesz, zginą miliony.
No miliony.
Kładź się na ziemię!
Przykro mi.
Pamiętaj, pamiętaj, co powiedziałem. Musimy go powstrzymać.
No dobra. To spróbujemy. No, nie ma innego wyjścia. Misja Wielki Niszczyciel.
Przyznajesz więc, że za namową rosyjskiego agenta otworzyłeś ogień do swojego dowódcy, zgadza się? Jeśli nie masz nam nic więcej do powiedzenia, uznam to przesłuchanie za zakończone. Dałeś sobą pokierować. Winni są Rosjanie.
Winny jest Salomon. Czy wy w ogóle słuchaliście, co mówiłem?
Mamy uwierzyć, że zagraża nam PLR, a za wszystkim stoi Salomon.
Tak.
Mamy uwierzyć, że puszczając rosyjskiego agenta wolno i strzelając do swojego dowódcy działałeś w najlepszym interesie kraju. Nic z tego. Tych informacji nie da się potwierdzić.
To szaleństwo.
Nikt nie jest w stanie potwierdzić istnienia trzeciej bomby.
Bank przestał istnieć. Al-Bashir jest martwy. Twój oddział tak samo. Dima pewnie nie żyje. Podobnie Kafarow. 80 tysięcy Francuzów prawdopodobnie też.
To wszystko twoi świadkowie, sierżancie.
Pewne jest tylko to, że strzelałeś do swojego dowódcy.
Prowadzić go.
Widziałeś, jak ten człowiek strzela do oficera, zgadza się?
Tylko nie pierdolcie mi tu bzdur, sierżancie. Czy to nie Dima cię wrobił? Najpierw namówił cię, żebyś strzelał do Kola, a potem wyjechał do Paryża i tam odpalił bombę. Czy to nie Dima?
To Salomon ma bombę.
Salomon to nasz człowiek. Od wielu lat jest naszym agentem. Umieściliśmy go w pobliżu Al-Bashira. Wszystkie ważniejsze informacje pochodzą od niego.
Kurwa, jaja se robicie, to morderca. Przecież widzieliście nagranie.
Niestety posiadanie tajnych agentów ma też swoje złe strony. Prawdziwa walka o dobro wymaga poświęceń.
Chyba się zgodzisz.
Jezu Chryste, bomba wciąż tam jest. Salomon tak samo. Nie możecie tak po prostu zignorować zagrożenia.
Może i racja, sierżancie. Może Salomon był zbyt blisko ognia, ale zapewniam was, wciąż kontrolujemy sytuację. Prawdziwym zagrożeniem nadal pozostają Rosjanie. Tak? Co to znaczy, że straciliście pociąg?
Ten zasraniec współpracuje z PLR.
No właśnie, pociąg.
Od wielu lat jest naszym agentem. Umieściliśmy go w pobliżu Al-Bashira.
Wykorzystał wszystkich wykorzystał. Powiedział
80 tysięcy zabitych.
Możemy zapobiec wojnie pomiędzy naszymi narodami.
Siła wybuchu odpowiada mocy rosyjskiej bomby walizkowej.
Zabezpieczyliśmy bombę atomową.
Ale miejsce jest na kolejne dwie.
Ile bomb walizkowych znaleźliście w bankowym sejfie?
Gdzie one się kurwa podziały?
14 dnia tego miesiąca.
Co mapy Paryża, Nowego Jorku?
Bomby przewozi transportem publicznym.
Salomon uderzy.
Mapa kolejowa w bankowym sejfie. Jaka godzina była na niej zapisana?
6:02. A co?
Dave, ufasz mi?
O tak.
Dobra. Rób to, co ja.
Aż jestem ciekaw. Yeah! Odlot. Kurde, E miałem nacisnąć. Zrąbałem. Klikłem przez przypadek D. Dobra, jeszcze raz. Jak zawsze muszę pierwszy raz zrąbać quick event. Bo inaczej by nie było, nie? No nie, no trzeba zrąbać quick eventa. Ej, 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 niedobrze, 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 niedobrze. Dobra, jeszcze raz. Teraz spokojnie. Spacja. O, przepięknie. E. Wyrwane. Przez łeb go. Kapitalnie. Dobra. Nie mam żadnej broni na razie. Idziemy. Skaczemy przez okno. Wow. No dobra, żyjemy.
W mordę! No już, rusz się!
Momencik, momencik.
Pociąg się zbliża!
Już podążam za tobą, mój kolego. Lecę. Kurde, te cienie są boskie. No jestem, jestem.
Musisz dostać się na ten pociąg! To twoja jedyna szansa!
No już. Coś mi się przypomina sam początek gry. Jak skakałem właśnie. Jest. No będę skakał, jak tylko będzie nade mną. Dobra. Jesteśmy na pociągu. Wow, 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 wow. Dobra, jest. Muszę się czegoś złapać. Dobra, jestem. Sam początek.
Tylko coś więcej ich tutaj teraz jest. Ale jest ok. Dawaj lepszą brońkę. Nie, przecież z czymś gorszym tutaj chodził. Dobra, zabiłem jednego chyba. A i następny już nie żyje. Bardzo fajna, kurde, ta broń. Fajnie się zniszczyła. Kurde, zrobili piękną masakrę. Co, no podnosimy to. Mamy teraz shotguna. Wow, quick event. Spokojnie. Lewy przycisk myszy. I wypychamy kolesia. Kurde, jest tu. Nie no. Oj, wyskakuj, wyskakuj. To już pamiętamy, jak to było. Spacja. Przeskok. Kapitalnie. Bardzo dobrze. Kurde, strzelam do ciebie. A, trzymaj się, trzymaj. Spacja, spacja. Kurde. Naciskamy, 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 naciskamy. Dawaj, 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 dawaj. Jest. Dobra, jesteśmy na górze. Przechodzimy dalej. Co? Ile ich tu? Ile ich tu będzie? Wow. No jestem kucnięty. Więc spokojnie. Dobra, dochodzimy tutaj. Troszeczkę inaczej to wygląda, jak to wyglądało na samym początku. Trochę więcej ich tu jest. No ale znośnie, znośnie. Jeszcze nie jest źle. Dużo was tu, ale damy radę. Tam jest następny. Giń. Kurde, bomby. To za masakra. To jest przecież detonator. Ale gdzie jest detonator? A! Niestety quick event?
Jesteś sam?
Tak.
A? Ktoś jest z tobą? A? A?
Nie da się trafić. Są quick eventy.
Jesteś dobry, żołnierz.
To.
Bardzo dobry. I co teraz, nie? Ja nie boję się śmierci. A ty? He?
Też nie. Wow. A jednak nacisłem i to wszystko wybuchło.
Tam! Już! Ty zatrzymaj go!
My w ogóle żyjemy. Dobra, żyję. Mam zatrzymać Salomona. To gdzie on jest? Wow. Aha, oczywiście tak jakbym go nie trafił, jest zrobione. Tylko że uciekł. No dobra, może być jak dla mnie. Granat, wow. Ile ich tu jest?
Znajdźcie wyjście! Tam! Wyjście! Na górę!
Na górę. No co był taki zablokowany? To śmigamy na górę. Dawaj, dawaj za nim.
Zabić go! Nie może dotrzeć do bomby!
To wy nie możecie żyć. Ja muszę dotrzeć do bomby. Dawaj na górę. Śmigaj, śmigaj. Kurde, amunicja mi się kończy. No ładnie. Times Square. Sam środek.
Nie pytaj, wskakuj! No chodź, bo nam uciekną!
No to wskakuję.
Od radiu gadają o uzbrojonych ludziach na Times Square. To pewnie PLA. Zapnij pasy.
Nieźle jedziesz. No. Kurde, łatwo się nie strzela z tego. A! Dobra, wywaliliśmy go. I co dalej?
Idzie tu!
Jesteśmy.
Idzie!
Łap go!
Idzie!
Co? Dobrze.
I tak nie wygra!
Kurde, zabił go. Zacięło się, zacięło się, jaki fart. Ale znajomego mi zabił. Do bani. No nie mogę się dać pokonać. Dobrze. Oczywiście nikt nie pomoże, no bo po co? Aha, zapięliśmy się kajdankami.
O nie, dawaj go. A, z główki nie jeszcze walnął. No co za koleś, nieźle wytrzymały. Już nie dajemy rady we dwójkę. To ja bardziej nie daję. A! Nie daj mu tego zrobić. Spacja. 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 Jest. Zatrzymaliśmy go. Kurde, jest bomba. Udało się. Udało.
Promieniowanie jest jak życie. Zabija niespodziewanie. Może pożyję jakieś 30 lat. A może umrę już jutro. Spisałem tu moją opowieść. Opowieść o Paryżu. Opowieść o Kafarowie. I o amerykańskim żołnierzu, który wybrał najtrudniejszą z dróg. Nie wstydzę się swoich czynów. Udało się ocalić wiele istnień. Opłakuję tych, którzy zginęli. Wywiad z pewnością ma na ten temat inne zdanie. Dobra, dość. Jak mawiał mój przyjaciel Władimir Dima, umrzeć możesz tylko raz. Upewnij się, że było warto.
No jest! Zakończyliśmy całą kampanię Battlefielda 3. No, muszę powiedzieć, że właśnie połączenie tego przesłuchania z różnymi misjami, które mieliśmy do wykonania, żeby pokazać to, co się naprawdę stało, było naprawdę dobre. Strasznie mi się to podobało. No nic. Podejrzewam, że to tyle. Nie będę nic więcej mówić. Nie mam nic więcej do dodania. A i co? Nic, przecież nie będziemy oglądać, jak tutaj lista płac leci. Więc do usłyszenia w następnych materiałach. No i to jest koniec pierwszej mojej serii na moim kanale.